Jakie grupy odbiorców kupują najczęściej? Dobra kampania reklamowa to taka, która dociera do właściwych odbiorców. Niezależnie od tego, czy wyświetlasz się na Instagramie, czy na Facebooku, czy sprzedajesz drogi produkt, tani produkt, czy promujesz swój webinar, czy robisz cokolwiek innego, musisz znać te grupy, które pomogą Ci sprzedawać więcej.
Przeprowadziliśmy ponad siedemset kampanii różnego rodzaju, więc w tym filmie chcemy podzielić się z Tobą swoim doświadczeniem na temat właśnie najlepszych grup docelowych, z których sami na co dzień w swojej pracy korzystamy.
Zacznijmy od najlepszego zasobu, czyli listy kontaktów, bazy kontaktów, listy mailingowej. To jest zasób, który możesz wykorzystać do precyzyjnego targetowania do Twoich klientów. Czyli jeżeli ja mam listę powiedzmy dziesięć tysięcy rekordów, jest duże prawdopodobieństwo, że mogę dotrzeć do tych swoich klientów, wyświetlić im swoją reklamę. Oczywiście nie wszystkim, bo nie każdy adres mailowy będzie miał przypisane konto reklamowe, ale lista mailingowa naprawdę jest mega potężna pod względem remarketingu, ale też tworzenia grup osób podobnych do, o których za chwilę. Jeżeli masz małą listę mailingową, no to może okazać się, że jest ona trochę bezużyteczna, bo jakieś sto czy dwieście rekordów raczej nie da tej informacji algorytmowi, kim są te osoby i jak dotrzeć do podobnych, więc wtedy zdecydowanie lepiej korzystać z grup niestandardowych, e, które opiewają o aktywności wobec systemu Meta, Facebook, Instagram albo Twoja strona internetowa.
Pod warunkiem, że jest dobrze zainstalowany Pixel, ale drugą bardzo ważną grupą, którą często no, z jakiegoś powodu pomijamy, to jest, technicznie opisując, aktywni w social mediach, czyli Instagram oraz Facebook.
<laughs> Tak.
Chodzi o naszą społeczność w internecie. Jeśli ktoś zostawił nam lajka, followersa, jest naszym followersem, no to bardzo często w jakiś sposób o nich trochę zapominamy. A przecież to jest niezwykle ważna grupa osób, która zapłaciła nam, w cudzysłowie, swoją aktywnością, polubiła nasz profil, weszła z nami w jakąś interakcję. Więc jeżeli dzielimy się naszymi nowymi treściami, zarówno tymi organicznymi, jak i sprzedażowymi, to możemy do tej grupy wytargetować nasze komunikaty reklamowe, pokazywać im to, nad czym aktualnie pracujemy. Warto też tą grupę wykorzystać właśnie do remarketingu, czyli do przypominania się osobom, z którymi mieliśmy już jakąś formę kontaktu, ponieważ oni już nas znają, zapłacili swoim czasem, chcą z nami mieć te, taki kontakt i być z nami w jakiś sposób, no właśnie, w dalszej, w dalszej relacji. Na podstawie tej grupy można stworzyć też tak zwaną grupę lookalike'ową, o której za chwilę opowiemy troszeczkę więcej, no ale to też nie zawsze jest najlepsza, najlepsza próba. Zdecydowanie lepszą grupą, jedną z takich fundamentalnych grup, na których opieramy też nasze reklamy, są grupy
Osób, które odwiedziły Twoją stronę internetową, a w szczególności na przykład sales page, czyli jeżeli mam klienta potencjalnego, który odwiedził moją ofertę i z niej nie skorzystał, nie skonwertował, nie kupił, mogę do niego wrócić bez żadnego problemu właśnie ze swoją reklamą remarketingową. Ale mogę też remarketingować się do wszystkich osób, które odwiedziły jakąkolwiek zakładkę na mojej stronie internetowej. I to jest arcyważne na przykład w biznesie usługowym, takim jak nasz, czyli wchodzą nasi klienci, sprawdzają ofertę budowy lejka, sprawdzają ofertę reklamową i my do nich możemy dotrzeć na przykład z Zapytaniem o to, czy nie chcieliby się umówić na fantastyczną, bezpłatną konsultację, do której link znajdziecie w opisie.
Mhm.
Jeżeli chcielibyście poukładać swój lejk sprzedażowy, zadać nam jakiekolwiek pytanie dotyczące reklamy albo poukładać no, solidnie marketing w swojej firmie i zacząć zarabiać na swoich produktach wiedzowych, koniecznie umówcie się na bezpłatną konsultację. Wracając do wątku, osoby, które były u Ciebie na stronie internetowej, e, mogą być naprawdę fantastycznym zasobem do tego, żeby stworzyć taką grupę remarketingową albo stworzyć właśnie grupę odbiorców lookalike. I można tutaj by było spiąć z klamrą te wszystkie grupy, o których powiedzieliśmy, czyli baza mailingowa, Twoja społeczność, followersi, osoby, które były aktywne wobec Twoich mediów społecznościowych i osoby, które były na stronie internetowej, bo to może nam posłużyć jako próbka do zbudowania grupy osób podobnych do.
No właśnie, w takim dużym uproszczeniu grupa lookalike to jest grupa osób podobnych do, które wykonały konkretne aktywności. Mogą to być osoby, które weszły na naszą stronę internetową i możemy wybrać, że określony procent osób podobnych do tych osób, które były na naszej stronie internetowej, również powinny zobaczyć nasz komunikat reklamowy. Może to być grupa podobna do osób, które dokonały u nas zakupu. Potencjalnie to najlepsza grupa. Facebook działa tym lepiej, im więcej ma danych, więc jeśli mamy konkretne dane, konkretnie dobrze zmierzone, czyli dobrze wpiętą analitykę, dobrze wpięte piksele, całą resztę aktywności również trzymamy w ekosystemie Meta, to możemy na przykład zacząć targetować właśnie się do osób, które powinny zainteresować naszymi produktami, no bo są podobne do tych osób, które wykonały aktywności, na których nam konkretnie zależy.
Obok tego są jeszcze najbardziej standardowe grupy, czyli takie tradycyjne, zbudowane z zainteresowań, z zachowań osób, które no, są wpisane w jakimś stopniu w menadżerze reklam i ich działanie to jest taka jedna wielka niewiadoma, pomimo wielu lat doświadczeń, kilkuset uruchomionych kampanii. Ja nigdy nie wiem, jak odpalamy nowy projekt, czy tam zainteresowania będą działały dobrze, czy będą działały wręcz fatalnie. Jedni propsują możliwość tworzenia takiego targetowania, inni są, uważają, że to jest największa zbrodnia, w ogóle nie powinniśmy z tego korzystać. Ja osobiście radzę przetestować, bo może okazać się, że w Twojej branży akurat zainteresowania będą działały dobrze i mamy takie projekty, gdzie dosłownie od lat wykorzystujemy pewne zainteresowania, bo działają w jakiejś grupie osób wykonujących na przykład pewien zawód i nie trzeba szukać dalej, tylko korzystamy z tych zainteresowań. No ale są też takie projekty, gdzie wpisujemy szczegółowe zainteresowania i to działa dobrze, a są takie, gdzie zainteresowania czy zachowania totalnie nie działają i musimy szukać alternatyw w postaci lookalike'ów do bazy mailingowej, do, do jakichś innych działań i tak dalej. Więc no obok tego też toczy się też taka dyskusja, czy korzystać z umiejscowień albo z tej funkcjonalności Advantage Plus, że tam trochę algorytm sam podpowiada Ci, do kogo docierać, jakie grupy odbiorców definiować, ale ja myślę, że to powinniśmy zostawić całkowicie na inne wideo, bo to jest naprawdę temat rzeka. Więc podsumowując, jeżeli masz zasoby w postaci listy mailingowej, osób, które są w Twoich mediach społecznościowych, osób, które są na Twojej stronie internetowej, zbierz te osoby, zbierz te grupy, wykorzystaj te grupy do sprzedaży, ponieważ ciepłe grupy kupują najchętniej, a jeśli chcesz docierać do nowych, stwórz lookalike'i na podstawie tych grup.
I właśnie, Pytanie też, dlaczego ta kontrowersja w ogóle tutaj się pojawia, więc wyjaśniając, głównie dlatego, że Facebook nas nie informuje, dlaczego traktuje daną osobę jako osobę zainteresowaną X Y Z. Nie wiemy, jakie dokładnie algorytmy decydują o tym, że ktoś się okazuje osobą, która jest zainteresowana crossfitem, ale już nie siłownią, chociaż potencjalnie jest to sytuacja absurdalna. Więc dlatego też tych kontrowersji wokół tego trochę powstało. Równocześnie można też nimi fajnie się bawić, na przykład właśnie wykluczając grupy do grup, czyli biorąc grupę, która interesuje się tym, ale nie tamtym, ale wymaga to właśnie licznej konfiguracji, zastanawiania się i szukania, czy takie ustawienie będzie akurat dobre w Waszym konkretnym przypadku. Podsumowując, jeśli masz te dane, albo ich nie masz i chcesz je mieć, to serdecznie również zapraszamy do kontaktu z nami. W tym materiale, bo w tym nie wiem, gdzie dokładnie wyświetla się karta, opowiadamy na takich grubych klockach, jak działają poszczególne lejki marketingowe. Możemy też pomóc Tobie, czy Twojej firmie spiąć całą analitykę, żebyś te dane faktycznie miał wiarygodne i prawdziwe, a później na tej podstawie uruchomić konkretne reklamy. Na koniec, oczywiście niezmiennie, serdecznie zapraszamy do stawiania swojej aktywności, lajka, subskrypcji i tego wszystkiego, o co proszą inni youtuberzy. Mamy dla Was przygotowanych sporo innych materiałów, chociażby Patryk wspomniał o Advantage Plus, ale tych treści na przykład na temat tego, jak budować lejek marketingowy, jak go analizować, jaki lejek marketingowy sprzedaje najlepiej i tak dalej. Mamy ich w przygotowaniu całkiem sporo, no ale żebyś dostał powiadomienie, no to warto byłoby, żebyś został z nami tutaj trochę dłużej, więc pamiętaj o tych aktywnościach. A tymczasem zapraszamy Cię też do tego filmu.